Znajdujemy się dzisiaj w Wyrzysku, gdzie dzisiaj przeprowadzę wywiad ze zwycięzcami Project Lan Wyrzysk, dokładnie Infernal Chickens.
To my.
<laughs> To my, tak?
A więc przechodzimy do sedna. Tutaj panowie, jak czujecie się po zwycięstwie?
Myślę, że bardzo dobrze. Trochę tak w sumie nie spodziewaliśmy się, że finał będzie, ale jak już po pierwszym meczu tak dobrze nam poszło, to już widzieliśmy, jak to gra i wiedzieliśmy, że No.
Nie oszukujmy się, łatwo było.
<laughs> Nie, wiedzieliśmy, że mamy szansę na pewno, duże.
Ogólnie jakie wrażenia po całym turnieju?
Nie no, szczerze, to jest mój pierwszy LAN. Ja jestem bardzo zadowolony i na pewno będę jeździł na więcej takich.
Imprez.
No, na przykład.
Czy macie jakieś plany związane z przyszłością waszego e-sportu?
No w tym teamie nie, ale w tym nowym tak. Mamy zamiar jeździć na każdy LAN.
A ogólnie może Ciebie, Envoy, zapytam, jak przedstawia się Twoja tutaj opinia na temat tego lana? Podobało Ci się tutaj?
Ogólnie impreza bardzo fajna, sprzęt był, komputery były bardzo dobre, tak jak na Płońsku. Co, impreza wiadomo, to jest ich pierwszy LAN, pierwsza organizacja tego LANa. Moim zdaniem było w porządku bardzo.
Okej, jeszcze takie prywatne pytanie tutaj do jednego z przedstawicieli, zapewne się już tego spodziewa. Markoś, powiedz mi, jakie tutaj plany na przyszłość związane z Netcoxami, czy Ci się u nich podoba? Może tutaj coś przedstawisz więcej od siebie?
Naprawdę w porze ludzie, fajnie mi się z nimi gra. W sumie teraz nasz cel to teraz weekend kwalifikacji ostatnie na Płońsk i teoretycznie tylko treningi i Płońsk na chwilę obecną. Zobaczymy, co będzie dalej.
Okej, dzięki panowie wielkie za wywiad i gratulacje zwycięstwa w lanie, więc pozdrawiam serdecznie.
Dzięki.
Witamy w unboxingu nagrody Project Lan Wyrzysk.
Witamy w unboxingu koperty, aka nagroda.
No to mamy tutaj
Otwieraj, otwieraj!
mamy tutaj opakowanie, jest marka, nie ma kodu kreskowego.
Tak. Zamknij ryj i otwieraj! Pierwsze miejsce widzieliście tam w rogu.
Wyciągaj, a na startu już tam.
Jak to mówią, się gra.